Tato, tatusiu.
Czy on? No. Beknął. Harold?
Tata?
Tak, to właśnie moje prawdziwe ja.
Nie no, a ciebie to się czepiał.
Ośle!
Nie, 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 ma rację, przepraszam. Oboje was przepraszam. Ja tylko chciałem, żeby Fiona była szczęśliwa. Teraz widzę, że przecież jest. Shreku, Fiono, czy ujdzie mi płazem, jeśli was teraz przeproszę i pobłogosławię?
Haroldzie.
Wybacz mi, Lilian, tak bardzo chciałem być ciebie godzien.
Jak nigdy wcześniej udowodniłeś dziś, że jesteś mój ty parchatku.
Szefie, eliksir zaraz przestanie działać.
Już północ. Fiona, tego właśnie chcesz, prawda? Żebyśmy zawsze tak wyglądali.
Co?
Jeżeli teraz mnie pocałujesz, tak właśnie będzie.
Jesteś na to gotów? Dla mnie?
Tak.
Chcę tego, czego chce każda królewna. Chcę żyć długo i szczęśliwie. Z ogrem, którego poślubiłam.
Boże w niebiesiech, nie będę płakać. Przecież nie będę tu płakać.
Nie, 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 nie! No! O nie, z tyłu nie! Z tyłu nie, nie, nie! Oj, nie!
<laughs> Hej! Dla mnie nadal jesteś szlachetnym rumakiem.
<laughs> Zaraz, to na czym stanęło?
A, chyba jeszcze pamiętam.
<laughs>